Sonora sto jedenaście i Mateusz Tyszko odebrali już sygnał startowy. Mamy więc troszeczkę, ponieważ jej ojca ogiera El Barone sto jedenaście Z mieliśmy już okazję omówić, mamy troszeczkę więcej czasu na skupienie się w oku matki tej klaczy, a jest to klacz Latina, córka mistrza świata w skokach przez przeszkody Oga, ogiera Vigo de Astrui. Ogier ten, Philippe Lejeune, był jego jeźdźcem i on właśnie poprowadził Vigo do sukcesu w Mistrzostwach Świata. Vigo jest synem ogiera Nabab Derev, dalej Quidam Derevel, Jalisco, ród ogiera Alme. Latina jest od sprawdzonej w sporcie klaczy do startująca w konkursach sto czterdzieści córka ogiera Quilo. To skoczek, który z kolei startował w konkursach sto pięćdziesiąt, a Quilo to syn Quickstara. Przypomnę, że na tym fenomenalnym skoczku startowała niemiecka Amazonka, z pochodzenia Amerykanka Michaels, Meredith Michaels Beerbaum. I wreszcie babcia klaczy Latin, Latina to córka ogiera Ramiro, a więc klacz, która do tego rodowodu wnosi krew polskiego Anglo-Araba Ramzes. Jeszcze tylko jeden czysty skok dzieli Sonorę od udziału w rozgrywce. Tak będziemy mieć pięć koni do rozgrywki, która rozda medale w kategorii koni sześcioletnich. O godzinie trzynastej pięć rozpoczynamy rozgrywkę koni sześcioletnich. O czternastej piętnaście finał koni siedmioletnich.